Enzo, jedziemy chyba po jakieś nowe ciuchy, co? Wszystko masz za małe. Witam Was, kochani, w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy e, już gotowi do wyjścia. Idziemy kupić ciuszki dla Enzo, bo powiem Wam, że w ostatnich dniach jakieś te piżamki się takie przykrótkie zrobiły. Bodziaki tak samo. Kilka bluz większych ma. Myślę, że trzy albo cztery. E, ale no musimy mu kupić jakieś spodenki, e, bodziaki i tak dalej. Także jedziemy to zrobić i mam nadzieję, że znajdziemy jakieś super ciuszki, bo ja bardzo lubię go fajnie ubierać. Dzisiaj jest ubrany w nową bluzę, którą dostał ostatnio od znajomych. I ma leginsy. To w ogóle tak super dla mnie wygląda, jak chłopiec ma taką dużą bluzę i takie leginsy. To wygląda przesłodko. Enzo, jesteś przesłodki.
So tell me, baby, where would you like to go? Maybe we'll drive from coast to coast, only to where we love the most. I'm taking you to paradise, paradise. You know where we're going tonight, going tonight. Paradise,
Przyszliśmy do Kruidvata, wziąłem Enzo po jednym z każdego i jeszcze takie, żeby miał tubki, bo akurat mu się skończyły. A tutaj też są spoko, także wzięliśmy. Przyszliśmy najpierw napić się kawki w takim pasa na, w pasażu, tak się mówi chyba. E, I on jest w takim włoskim stylu. I będziemy sobie pić jakąś kawkę i chyba jakieś ciasto weźmiemy. Mam ochotę na jakieś ciasto, także na pewno. Enzo już tutaj jest przekupowany e, takimi waflami ryżowymi. I już się zaczyna nasz spektakl. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Te detale wszystkie. To jest coś cudownego. Jak oprawili tutaj telewizor w ramkę. Nawet on teraz wygląda elegancko.
paradise. I'm taking you to paradise, paradise. I don't even care about the price, care about the price, yeah, yeah. Paradise, paradise. I'm taking
Gigi nie wiedział, na co się decyduje. On normalnie lubi e, małą kawę, wiecie, espresso. I powiedział, że chce to, co ja. Także dostał to, co ja. I teraz e, jest w, w lekkim szoku. I mamy jeszcze ciasto marchewkowe. Także będzie bardzo dobrze. Smacznego.
you. Let's see the sun and have some fun. I'm so tired of living life in gray, babe. And you deserve to see the world from the others. So tell me, baby, where would you like to go?
Co ty robisz? Co ty robisz? Zlizujesz sam cynamon? Halo? Halo?
Jesteśmy już w Hemie i jedziemy na pierwsze piętro, bo tam są dziecięce rzeczy i no męskie, więc Gigi pewnie się tam gdzieś zgubi. Ale ja idę na dziecięcy z Enzo. Jak zawsze zaczynamy od promocji, także patrzę, co tutaj mają na przecenie. Co? Nic nie znalazłam, ale dopiero zaczęłam patrzeć, także zawsze patrzę najpierw na przecenę, bo wiecie, lepiej kupić e, taniej, bo te rzeczy normalnie kosztują e, większe, w sensie normalnie są bez przecen, więc to też są fajne ciuszki. Stwierdziłam, że najpierw sobie zobaczymy bodziaki. E, tylko muszą być na długi rękaw. W ogóle e, udało mi się tak, że kupiłam rok temu Enzo na, e, na lato bodziaki z krótkim rękawkiem na rozmiar osiemdziesiąt sześć chyba. One były na promocji i on je nosił latem i wydaje mi się, że tym latem też będą dobre, także super, bo naprawdę zaoszczędziliśmy dużo pieniędzy tym sposobem. E, dlatego teraz kupuję tylko z długim rękawkiem, no bo bez sensu brać na krótki rękaw. Chciałabym jakieś inne kolory niż Enzo już ma, bo bez sensu kupować takie same rzeczy, tak mi się wydaje. Eł, co ty masz do powiedzenia na ten temat? Hmm? O, tu są! Tadam! To jest bardzo ładne, te kolorki. Myślę, że Gigi się ze mną zgodzi. Nice colors, no?
Mhm.
Te bodziaki są mega fajne, bo one są elastyczne i one bardzo fajnie wyglądają na bobaskach. Nie, I think we will take this ones. eighty-six, perfect. Mm. Tylko jestem ciekawa, gdzie są piżamy, bo nigdzie nie widzę. Musimy poszukać, bo póki co naprawdę widziałam tylko jedną piżamę na przecenie. Także musimy się konkretnie rozejrzeć. Nie ma żadnych spodenek takich, żeby Enzo mógł teraz nosić, więc pójdziemy chyba do innego sklepu. E, więc stąd wzięliśmy tylko dwie, dwa zestawy bodziaków, e, jeden zestaw spodenek i piżamki. Także idziemy zobaczyć, co mają w innych sklepach.
We'll drive from coast to coast, only to where we are.
Przyszliśmy do C and A i powiem Wam, że póki co to wszystko, co mi się podoba, to nie ma rozmiaru. Akurat osiemdziesiąt sześć nie ma, ale idziemy jeszcze zobaczyć dalej, może coś znajdziemy. Mam nadzieję, bo no te spodenki mi się bardzo podobają.
You have to show them this um, but it's not. Uh,
Mają bardzo ładne kolory, te są takie, wiecie, inną mają teksturę. No ale nie ma osiemdziesiąt sześć.
what did you see?
I don't like the color.
Oh, yeah, it's not that bad.
Powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo, bardzo zawiedziona. Nie ma nic w rozmiarze trzy-, y, osiemdziesiąt sześć i się śmiałam do Gigiego, że chyba tutaj trzy rodziny, które mają bliźniaki, które mają rozmiar osiemdziesiąt sześć, tutaj przyszły wykupić wszystko, bo serio nic nie ma. Są tylko zestawy, ale wiecie, nie chcemy kupować cały czas zestawów, bo bluzy mamy w domu większe dla niego, więc tu po prostu nie ma sensu, żeby mieć nie wiadomo ile bluz. Także no nie wiem, nie wiem, czy tutaj jest jeszcze jakiś sklep.
Nie wiem, może tutaj? A, tu są majtki. To chyba jeszcze nie dla Enzo. O, Enzo, to jest pewnie osiemdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt dwa, blisko. No ale serio, nic nie ma i teraz nie wiem, gdzie mamy iść. Nie wiem, co tutaj są jeszcze za... Możemy iść do Hemy. Zobaczymy w Hemie, może tam mają spodnie. Nie chcę leginsów dla niego, bo ma na ten rozmiar teraz. A zaraz będzie za ciepło, żeby zakładać mu rajstopki. Już wiecie, u nas jest po, powoli dwanaście stopni. Także no nie chcę mu już kupować leginsów. Enzo właśnie zdjął buta. <laughs> Chcę jakieś takie cieplejsze po prostu spodnie dresowe, a tutaj no naprawdę nie ma. Powiem Wam, że udało nam się. Mam w trzech kolorach spodenki w, w dobrym rozmiarze i trzy są za piętnaście euro. Tutaj jest. Gdzie to jest? O, tu. Trzy są za piętnaście euro. Normalnie jedna para kosztuje ile? osiem. Także naprawdę super. dziewięć euro tak naprawdę zaoszczędzamy, jak bierzemy trzy. I jest dużo więcej kolorów. Są jakieś takie żółte, ciemnoszare, jasno-szare, granatowe. Ale mi się wydaje, że to są takie najbardziej enzowe kolorki. <laughs> I naprawdę powiem Wam, że spoko ciuszki tutaj mają. Takie... Nie wiedziałam o tym. Całkiem spoko jakość, naprawdę. Myślę, że tutaj będziemy częściej przychodzić. Dobra, yy, chcę jeszcze zobaczyć, czy są tutaj skarpetki, bo Enzo już, tak wiecie, średnio ze skarpetkami stoi. Także sprawdzimy, czy są skarpetki i może jakieś leginsy dla mnie, bo ostatnio moje spodnie, wiecie, ciasne są. Za te trzy pary spodni i za skarpetki pięć par wyszło nam dwadzieścia euro, czyli zaoszczędziliśmy dwanaście euro. Powiem Wam, że naprawdę spoko. Przyszliśmy do Rituals i powiem Wam, że ten zapach to jest, e, teraz to jest The Ritual of Myrrh, ale kiedyś to się nazywało The Ritual of a Happy Buddha. E, I powiem Wam, że to jest zapach, kiedy ja się z Gigim poznawałam dopiero. On miał ten zapach w aucie i miał właśnie taki spryskiwacz w pokoju. I ten zapach mi się tak kojarzy z naszymi początkami, że się zastanawiamy, czy nie wziąć. E, ten spray kosztuje dwadzieścia... Znowu. <laughs> Już któryś raz to zrobiłam. Ten spray kosztuje dwadzieścia siedem euro. Są drogie te rzeczy, ale powiem Wam, że zapach jest warty tego, tej ceny. E, jeszcze zobaczymy, bo mi się podoba na przykład zapach Sacred Saffron, ale to muszę Gigiemu pokazać i wtedy zobaczymy, czy on będzie też chciał. A jak nie, to weźmiemy po prostu taki spryskiwacz. Ale powiem Wam, że ja uwielbiam rzeczy z Rituals, e, w szczególności jak idę do klientów, którzy mają e, właśnie jakieś takie zapachy, to naprawdę czuć. I jakby cały dom nabiera takiego zapachu i to jest naprawdę super. Także idziemy zobaczyć, co dalej mają. Nie wiem, czy znacie coś w tym stylu, nie wiem, czy to jest mydełko, czy nie, ale ogólnie często moi klienci mają takie coś na przykład w łazience i to po prostu sobie leży i pachnie. I powiem Wam, że u jednej klientki to pachnie naprawdę mocno i, i pięknie. I tutaj zobaczcie, ile jest w ogóle rodzajów. Ja wybrałam Original Amber, który jeszcze? Black Amber i, i nie wiem.
Royal Blue. I położymy sobie jedno w sypialni, w łazience i w toalecie. I one tak ładnie pachną, naprawdę. Je można też sobie tak ścierać, wiecie, taką tarką na to. I wtedy też to dodaje mocniejszego zapachu. Ale te rzeczy, w sensie, no nie wiem, co to dokładnie jest, ale naprawdę pięknie pachną i przez długi czas tego szukałam. Ale w internecie są dość drogie, a tutaj jedno kosztuje tylko trzy euro, także weźmiemy sobie te trzy. Ale już jestem cała uwalona. Dobra, idziemy kupić.
Most. I'm taking you to paradise, paradise. You know where we're going tonight, going tonight. Paradise, paradise.
Okej. Okay. Chcę Wam pokazać wszystkie te ciuszki, tak wiecie, na spokojnie. Enzo nie śpi, nie dało się go położyć spać. Gigi mówił, że on zasnął, ale Enzo nie. Dlatego postaramy się to zrobić z nim. Już jedno podejście mieliśmy, nie wyszło, także próbujemy jeszcze raz. To jest pierwsza piżamka, tak jak mówiłam, my tylko na zamki. I to Wam jak najbardziej polecam. Bo Enzo jest takim dzieckiem, że z nim ciężko cokolwiek na te napy zrobić. Więc no, u nas tylko zamki przechodzą. I fajne są w sumie te piżamki. To jest My Family is the greatest. A tu takie zwierzątka. Bardzo słodkie te dwie piżamki. <laughs> Enzo? Mali? <laughs> Te dwie piżamki kosztowały dwadzieścia euro. Dobra. Y, tutaj mamy bodziaki. Czyli w zasadzie najważniejsza rzecz. Y, tak mi się wydaje, bo teraz wiecie, jest taki sezon, że cały czas długi rękaw, długi rękaw. I na początku nie chciałam brać tych zielonych, ale w zasadzie jak tak później popatrzyłam, to mi się spodobało. I tutaj jest taki jaśniejszy zielony, biały, niebieski, beżowy i znowu biały. I one są wszystkie takie prążkowane i ten materiał jest naprawdę super. Enzo kiedyś miał taką szarą, też z H M u i naprawdę super leżała i długo była, <laughs> długo była dobra ta koszulka, nawet y, dłużej niż reszta z zestawu. Dlatego y, byłam zadowolona, więc stwierdziłam, że znowu wezmę. I y, jeden kosztował dwadzieścia euro. Tutaj też dwadzieścia euro. I piżamki i body wzięłam w rozmiarach osiemdziesiąt sześć. Yy, I dalej mamy leginsy. Leginsy dobrałam, tak jak mówiłam, do tej promocji trzy za dwa. Tak, Enzo, dziękuję. Yy, I wzięłam rozmiar większe.
Ze względu na to, że Enzo teraz w tym rozmiarze osiemdziesiąt miał te leginsy, dosłownie te same kolory, więc nie chciałam, wiecie, powielać od razu tego samego, w sensie rozmiaru następnego, więc wzięłam jeszcze następny. Tak, Enzo, to wszystko jest twoje, kochanie. Dalej mamy trzy pary spodni, to już kupiłam w Hemie, a nie w H and M-ie. <laughs> Mamy trzy kolorki i trzy pary były za piętnaście euro, a jedna chyba kosztowała normalnie dziewięć? Nie wiem, gdzie to jest. Na tamtych nie ma. Tutaj te były za osiem, ale te coś tutaj widziałam, że było za dziewięć. Albo może mi się coś pomyliło. Nie, za osiem. No, czyli jedna normalnie osiem, ale za trzy było piętnaście. I myślę, że są super, bo są naprawdę takie proste i nie mają kieszeni, bo według mnie u dzieci kieszenie są totalnie niepotrzebne, w sensie no on sobie tylko wkłada rączkę do takich e, cargo, które ma, bo tam jest kieszonka niżej, ale to jest, wiecie, bardziej tak po prostu, że on wyczuje i tam włoży sobie rączkę, aniżeli, że coś rzeczywiście z tą kieszonką robi. E, I po prostu lepiej leżą bez kieszonek. I są takie leciutko ocieplane, nie są jakieś turbo ocieplane, bo widzieliśmy też jakieś turbo dre-, y, widzieliśmy też termodresy i one były naprawdę grube, a to już za grube, żeby tak, wiecie, pod koniec zimy kupować. Y, I wzięliśmy trzy kolory, takie rudawe, taki piaskowy bym powiedziała to jest kolor. I tutaj mamy czarny kolor. I wzięłam mu pięć par skarpetek, takich antypoślizgowych. On już teraz chodzi w rajstopkach takich bez tych antypoślizgów, ale chyba wczoraj się przewrócił jak biegł. Enzo? Dobra, baw się. Więc mu wzięłam po prostu takie antypoślizgowe skarpetki. I myślę, że są fajne, wiecie, też znowu takie zwykłe kolory, więc wszystko do siebie będzie pasować. Chcesz zobaczyć wszystko, tak? Enzo sprawdza ten. Enzo jest kontrolą jakości. No i za wszystko w H M-ie, za piżamkę, tak. W H M-ie za piżamki, za bodziaki i za leginsy zapłaciliśmy sześćdziesiąt euro, a w Hemie zapłaciliśmy dwadzieścia euro za skarpetki i za spodenki. Także wydaje mi się, że całkiem spoko, że to wszystko za osiemdziesiąt euro. Udało nam się naprawdę em, dobre ceny dorwać. Bo normalnie jak się kupuje, wiecie, jakieś e, typowe zestawiki, takie, że na przykład bluza ze spodniami kosztuje dwadzieścia euro, no to bardzo drogo to wychodzi, nie oszukujmy się, i pewnie byśmy wydali z dwieście euro w takim, w takim wydaniu. A tak to myślę, że spoko nam się udało. Teraz też już nie będzie aż tak zimno u nas, mam nadzieję. Yy, a zresztą Enzo, tak jak mówiłam, ma chyba z cztery bluzy w większych rozmiarach. Może nawet pięć, nawet nie wiem. Ale ma po prostu trochę ich, więc bez sensu było je kupować. Wolałam mu kupić oddzielnie spodnie. Yy, no bo po co powielać cały czas bluzy? Nie, Enzo? Trzymaj.
Myślę, że Enzo się podoba, bo widzę, że się tutaj odnajduje świetnie w tych ciuszkach. <laughs> I jeszcze kupiliśmy te takie mydełka zapachowe. Nie wiem, czy to jest w zasadzie mydło. Czekajcie, wezmę dwa i pokażę. Enzo, co robi? Tutaj mam te mydełka. Otworzymy, zobaczymy. Coś mi w ogóle mega ładnie pachniało, jak jechaliśmy autem i nie wiem, czy to były te mydełka. Gigi powiedział, że czuje ten spray z Ritualsa. A w ogóle jak psiknęłam tym e, sprayem z Ritualsa raz w sypialni, dosłownie raz psiknęłam. Gigi powiedział, że za dużo użyłam. Ja mówię, jak za dużo? Tylko raz psiknęłam. A on mówi, że lepiej nie psikać zaraz przed tym, jak wchodzimy do sypialni, bo dwa razy jeszcze psiknęłam w salonie. I Gigi powiedział, że już jest za dużo, bo naprawdę mocny jest ten zapach. I za to uwielbiam Ritualsa, bo te zapachy naprawdę są takie trwałe, mam wrażenie. Jezus, ale to jest zapakowane. Eko. I mamy takie trzy kolorki, w sumie w, ciu- w kolorach ciucha, ciuchów Enzo. Ale myślę, że będzie się super sprawować. Zabarwiło się. No trudno. Ale pachnie ładnie. Myślę, że nam posłuży trochę. W ogóle to pachnie podobnie do kadzidełek, mam wrażenie, tylko że zanim są zapalone, nie ma takiego e, zapachu takiej spalenizny. No, super. Cieszę się bardzo z naszych zakupów. Już widzieliście ten spray, więc wam go nie będę pokazywać. Zwykły spray. E, on jest w ogóle o zapachu ej, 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 pomarańczy i e, drzewa sandałowego. I naprawdę dla nas to połączenie jest super, bo i ma taki, taką nutkę świeżości i takiego, nie wiem, takiego ciepła bym powiedziała, ale ciężko to jest określić. Mi się bardzo podoba ten zapach i właśnie tak jak mówiłam, kojarzy mi się z początkami, jak zaczynaliśmy dopiero być razem z Gigim, więc jest to taki trochę sentymentalny zapach. Eee, no, ale bardzo mam, bardzo dużo, mam nadzieję, że nam trochę posłuży jednak, bo drogie są te spraye, nie oszukujmy się. Rituals wszystko ma drogie. Nie przypominam sobie, żeby dwa lata temu to wszystko było aż tak drogie, ale też moja klientka powiedziała, że te Ritualsy tak podrożały, w sensie te dopełniacze do dyfuzorów, tych takich, wiecie, z tym drewienkiem, że ona już je przestała kupować i kupiła w takim sklepie Riviera Mais, Maison, pewnie nie wymawiam tego dobrze, e, po prostu coś, co pachniało mega podobnie, bo ona ma swój ulubiony zapach. E, no, także to nie tylko dla nas jest drogie, ale też dla ludzi, którzy mają trochę więcej pieniędzy.
Ja tutaj widzę, odnalazł się w wieszakach. I ja się będę z Wami żegnać. Powiem Wam, że w ciąży mi strasznie zmęczenie dopisuję. Już w kilku filmikach poprzednich musi-, musieliście to widzieć, że ja co chwilę jestem zmęczona, ale naprawdę mnie ogarnia co chwilę takie zmęczenie, że nie jestem w stanie go po prostu powstrzymać. Oczywiście dalej funkcjonuję, ale jest mi po prostu ciężko. Eee, no, ale będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja też Wam bardzo dziękuję za oglądanie, prawda? Ludzie poświę-, poświęcają czas, żeby Ciebie zobaczyć. Także co, co mają zrobić, Enzo? Jak się filmik podobał, zostawiajcie łapki w górę. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, jeżeli Wam się on podoba. I dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają ubranka. Tak! Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!